Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zarchiwizować wiadomości w wiadomości Google. Więc, żeby to zrobić, pierw oczywiście musimy być na naszym tutaj menu głównym, gdzie są pokazywane nasze kontakty. Następnie wybieramy sobie nasz kontakt, który chcemy sobie zarchiwizować i przytrzymujemy go palcem. Jak widać, wyskoczyły u góry trzy ikonki po prawo. Następnie wybieramy opcję środkową, czyli taką ze strzałką w dół, ponieważ to jest właśnie nasze zarchiwizowanie. Jak widać, zarchiwizowano jedną rozmowę. Oczywiście można ich wybrać dwie, jeżeli przytrzymamy sobie jedną i potem klikniemy krótko na drugą osobę. Zobaczmy więc w zarchiwizowanych rozmowach, czy mamy zapisaną. Jak widać, wszystko działa poprawnie. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.